Ja wiem też, po co to nagrywam i jakby to wszystko, wiem, po co to robię. Nie mam w ogóle żadnych obaw, że w ogóle jakiś tam ktoś tam będzie wiedział, nie wiedział. Powiem wam dokładnie. Nie ma drugiej takiej osoby po prostu z taką świadomością i z taką wiedzą po prostu, jaką mam ja. I ja no nie, właśnie się nie wychylam z niczym, kurwa. Od wielu lat po prostu, nawet że nie uczestniczę, nie korzystam z tego, nie żyję sobie, ale i też, kurwa, nie rozpierdalam tego wam wszystkiego. Bo skoro, kurwa, jakby nikt poza mną jakby nie protestuje, no to chyba nie jest tak, że wszyscy są tacy, takie, że wszyscy są tak zjebani, kurwa, moralnie. Tak na pewno nie jest. Są jakieś inne powody ku temu. A te inne powody dają, jakby dało mi do myślenia, że po prostu, że no mogę po prostu coś zepsuć chyba, coś, co nie jest wcale złe takie wcale, bo może to być rozsądne, mądre i kurwa i nie takie głupie, ale gwarantuję wam, że nikt nie ma takiej po prostu wiedzy i nikt, kurwa, że nikt dzień w dzień, kurwa, ej, ludzie, w każdych językach, pod każdymi hasłami, kurwa, tysiące, dziesiątki tysięcy książek, nie że przeczytałem, po prostu ja to mam całą świadomość na każdym, no, po prostu mam świadomość o wszystkim, nie? Oprócz kurwa, oprócz o ucieczce, oprócz o kurwa, o samozbawieniu, oprócz o zdobywaniu i tak dalej, oprócz kurwa, nie mam, ponieważ się nie interesowałem ani tą grą, ani tym wszystkim. Ja wiem, że to jest, po prostu się tym nie interesowałem, interesowałem się czym innym. Ale to, co inne, ale też nie jestem taki, że ja teraz nie jakby, tak, no nie ma gwarancji, jaka postąpię, no nie ma gwarancji. Ale jest gwarancja tylko wówczas i wyłącznie wtedy, gdy ja to, a jestem rozsądny, gdy ja to uznam za okej, nie, że to nie jest takie głupie, nie? Że teraz rozumiem, okej, no tam nie przewidziałem wszystkiego. I po prostu albo po prostu ja przegram, ale to się tym nie przejmuję, albo po prostu trzeba będzie to zmienić, pozmieniać trochę i będzie wszystko dobrze. I też ja nie chcę jakby, kurwa, rozpierdalać wszystkiego, co do tej pory zostało zburzone. <clears throat> Jestem rozsądny i na pewno ja jakby można na mnie polegać pod tym względem, że no, co będzie, co będzie.